Mimo sporym gabarytom są niezwykle komfortowe w użytkowaniu, a duże przeszklenia wpuszczają do domu jeszcze więcej promieni słonecznych. Takie są właśnie systemy tarasowo-balkonowe. W naszej ofercie znajdą Państwo kilka rodzajów drzwi balkonowych. Drzwi podnoszono przesuwne HST wykonane z aluminium. To nowoczesne rozwiązanie, dzięki któremu możemy wykonać skrzydło o szerokości do 330 cm i do 320 cm wysokości. Natomiast cała powierzchnia skrzydła może mieć około 10 m2. Trzeba jednak pamiętać, że waga skrzydła nie może przekroczyć 400 kg. Jest to uzależnione od zastosowanego pakietu szybowego. Wygodne otwieranie zapewniają nowoczesne okucia z systemem przesuwania. Skrzydło czynne porusza się dzięki specjalnym wózkom po prowadnicy. HST w wersji PVC może mieć skrzydło o wymiarach od 80 cm do 3 metrów szerokości i do 270 cm wysokości. Taki zakres pozwala na stworzenie nawet ponad 6-metrowego przeszklenia. Otwieranie odbywa się w podobny sposób jak w wersji aluminiowej. Ruchome skrzydło przesuwa się po dedykowanej prowadnicy i jest równie wygodne w użytkowaniu. Dodatkowym atutem jest niski próg, który może być zagłębiony od strony pomieszczenia w całej swojej wysokości. System PSK. Skrzydło porusza się na specjalnych wózkach, wyposażonych w łożyskowe kółka. Po przekręceniu klamki z pozycji zamkniętej skrzydło wysuwa się w głąb pomieszczenia, prostopadle do płaszczyzny okna, a następnie przesuwa na bok. W systemie tych drzwi możemy zastosować uchył, taki jak w tradycyjnych oknach, co umożliwi wpuszczenie świeżego powietrza bez otwierania całego skrzydła. Maksymalne wymiary skrzydeł drzwi PSK to około 160 cm szerokości, 210 cm wysokości lub 140 na 230 cm. Zaletami takiego rozwiązania jest atrakcyjna cena oraz wysoka szczelność. Tradycyjne drzwi balkonowo-tarasowe możemy wykonać z dowolnego profilu PVC w wersji jednoskrzydłowej lub dwuskrzydłowej, na stałym lub ruchomym słupku. Dzięki zastosowaniu słupka ruchomego możemy otworzyć prawe i lewe skrzydło, co pozwoli na uzyskanie dużej przestrzeni, przydatnej np. podczas wnoszenia mebli.